To jest OnePlus 7 Pro, czyli jeden z lepszych Androidów wypuszczonych na rynek w 2019 roku. Sprawdźmy wszystkie jego funkcje, no i czy faktycznie jest wart zakupu. Zacznijmy sobie od budowy samego telefonu. Tutaj OnePlus poszedł absolutnie w topową półkę. Na tym producencie w sumie nigdy się nie zawiodłem, natomiast 7 Pro jest wykonany wyjątkowo starannie. Jest to telefon bardzo ładny, dlatego że z tyłu mamy szkło, które w wersji niebieskiej jest piaskowane. Dzięki temu uzyskujemy efekt matowego szkła, które wygląda bardzo elegancko, no i ten niebieski kolor jest śliczny. W pierwszych wrażeniach na kanale x-kom mogliście zobaczyć także wersję szarą, która nie wyglądała aż tak ładnie i jeśli zastanawiacie się nad wyborem koloru, zdecydowanie polecałbym właśnie niebieski. To, co przykuwa uwagę także po wzięciu tego telefonu w rękę, to jego ekran. Tutaj mamy ekran AMOLED o rozdzielczości QHD+. Jest to pierwszy raz użyta taka rozdzielczość w OnePlusie, dzięki temu zagęszczenie pikseli jest jeszcze większe, a obraz bardziej szczegółowy. Natomiast to, co też zwraca uwagę, to absolutna bezramkowość. Tutaj stosunek ekranu do całej przedniej tafli telefonu wynosi ponad 93%. O ekranie powiemy sobie jeszcze kilka słów, natomiast to, na co też warto zwrócić uwagę, to wymiary i waga tego telefonu. Tutaj ten telefon waży aż 206 gramów, więc jest to naprawdę kawał smartfona. No i 6,7 cala to jest też bardzo duży rozmiar. Osoby, które lubią małe telefony, na pewno nie powinny iść w kierunku OnePlusa 7 Pro. Ten telefon dobrze leży w dłoni, on jest dobrze wyważony, natomiast musicie wiedzieć, że po prostu trzymacie kawał urządzenia w ręku i to nie jest telefon dla właśnie osób, które chcą mieć bardzo kompaktowe rozmiary. Tutaj czasami trzeba sobie mimo wszystko ten telefon tak przesunąć po ręce, żeby dosięgnąć górnej belki. Ten telefon jest bardzo duży, no i trzeba się chwilę przyzwyczaić do jego obsługi. Natomiast pisanie jedną ręką na klawiaturze jest możliwe i nie stanowi żadnego problemu. Jakie są wrażenia z użytkowania OnePlusa 7 Pro przez prawie 2 tygodnie? Przede wszystkim prędkość działania. To zawsze było domeną OnePlusa, że te telefony były piekielnie szybkie. To, co jeszcze potęguje wrażenie takiej bardzo dużej responsywności tego telefonu, to ekran. Tutaj OnePlus zastosował swoją jednostkę, która nazywa się Fluid AMOLED i ona ma odświeżanie 90 Hz. W pierwszych wrażeniach powiedziałem, że zobaczycie to na wideo. Oczywiście wtedy byłem tak podjarany tym ekranem, bo robi on takie wrażenie, że zapomniałem o logicznym myśleniu i to, że film wypuszczamy w 25 klatkach, a wy zasadniczo oglądacie go na monitorach, które mają odświeżanie 50 albo 60 Hz. Rzeczywiście, żeby poczuć tak duże odświeżanie ekranu, trzeba ten telefon wziąć do ręki. Mogę Wam powiedzieć, że na pewno mile się zaskoczycie i nie było osoby, która brała ten telefon i nie powiedziała wow, kiedy przewijała stronę internetową, grała w gry, czy po prostu wykonywała wszystkie operacje. Tu jest wszystko super płynne. Oczywiście sam ekran dużo daje, natomiast trzeba pamiętać, że mamy tutaj także Snapdragona 855, czyli najmocniejszą jednostkę w tej chwili od Qualcomma, aż do 12 GB RAMu, bo jest też konfiguracja z 12 GB pamięci RAM. No i mamy do 256 GB pamięci wbudowanej i tutaj też OnePlus nie poszedł na żadne oszczędności, dlatego że to jest pamięć UFS 3.0, czyli prędkość odczytu i zapisu stoi na jeszcze wyższym poziomie, dzięki temu pobieranie plików, Odczyt danych, pobieranie aplikacji, przetwarzanie tego wszystkiego, przetwarzanie danych. Wszystkie operacje, które wymagają właśnie szybkiego zapisu i odczytu, są wykonywane tutaj piorunująco szybko. Czyli na to super działanie i ten super feeling użytkowania składają się tak naprawdę cztery czynniki. Pierwszy to jest Oxygen OS, czyli autorski system OnePlusa, który opiera się na Androidzie. Drugi to jest ekran, trzeci to jest super szybka pamięć i czwarta topowa specyfikacja, czyli dużo RAMu i najszybszy procesor. Całe to zestawienie powoduje, że w ręku trzymamy naprawdę potężną moc obliczeniową, która robi ogromne wrażenie. Jeśli chodzi natomiast o odblokowywanie smartfona, mamy możliwość skorzystania z wbudowanego czytnika w ekran, który w tej chwili jest jeszcze szybszy niż w OnePlusie 6T i rzeczywiście odblokowanie ekranu jest bardzo naturalne, czytnik się nie gubi, odblokowuje ekran szybko. A drugi oczywiście skanowanie twarzy, z tym, że używam do tego przedniej kamery, która po prostu rozpoznaje twarz nie za pomocą kropek, tylko tą tradycyjną metodą, więc ona nie jest aż tak bardzo bezpieczna. Teraz parę słów o aparacie. Jest to w sumie największy mankament OnePlusa. Trochę mi tego szkoda, że producent, idąc już, że tak powiem, po absolutny szczyt w gamie smartfonów, chcąc zrobić wszystko absolutnie na tip-top, troszeczkę jednak poskąpił na aparacie. Tutaj mamy matrycę Sony IMX586, która jest znana ze średniopółkowców. Oczywiście jest to matryca bardzo popularna, bo jest 48-megapikselowa i pozwala zrobić zdjęcia właśnie o takiej rozdzielczości, ale to nie jest aparat topowy. Mimo tego, że mamy tutaj trzy obiektywy, czyli mamy zwykły 48 megapikseli f1.6, mamy szerokokątny f2.2 i mamy telezoom trzykrotny f2.4. To wszystko powoduje, że ten aparat zrobi Wam dobre zdjęcie w dzień bez problemu, natomiast w nocy jest średnio. Generalnie uważam, że OnePlus, pomimo bycia super telefonem, super flagowcem, no w aparacie plasuje się raczej na przeciętnego średniaka. Są telefony, które robią dużo ładniejsze zdjęcia, natomiast jeśli to Wam nie przeszkadza i akceptujecie te zdjęcia, które zresztą możecie sobie zobaczyć oryginały w opisie, no to jest w porządku. Powiem Wam tak, 2 lata temu powiedziałbym, że to jest świetny aparat, natomiast w tej chwili no, czasy się zmieniły, no ale bardziej wymagający fotografowie to zauważą. Osoby, które robią zdjęcia na co dzień, robią ich mało telefonem, sporadycznie, myślę, że przymkną na to oko, a warto przymknąć to oko, bo OnePlus nadrabia naprawdę wieloma innymi funkcjami. Przednią kamerę ukryto w małym sliderze, który wysuwa się po naciśnięciu oczywiście przełączania kamery. Robi to dosyć sprawnie, kamera jest ukryta, natomiast to nie jest telefon typowo ze sliderem takim dużym, tylko to jest właśnie dyskretnie, że tylko to oczko nam się podnosi. To jest fajny zabieg, niestety oczywiście kurz i brud się tam zbiera siłą rzeczy, więc często miałem tak, że po prostu wyjmując telefon chociażby z kieszeni spodni, musiałem przeczyścić obiektyw, no bo on po prostu był brudny. Natomiast fajnym smaczkiem jest to, że kiedy włączycie sobie na przykład przednią kamerę, ona się Wam wysuwa.
Wysunęła się i telefon wykryje upadek. To ona automatycznie się chowa, a na ekranie wyświetla Wam się komunikat: wykryto nagły spadek, przedni aparat został obniżony. Czy chcesz ponownie użyć przedniego aparatu? I jednym przyciskiem możecie go znowu otworzyć. Fajny smaczek, natomiast Piżu wyliczył, że i tak nic to nie da, bo telefon szybciej spadnie niż kamera zdąży się schować. Producent deklaruje także trwałość tego mechanizmu na 5 lat przy założeniu, że będziemy wysuwać ten aparat aż 150 razy dziennie. W modelu 7 Pro nie poskąpiono także jeśli chodzi o audio. Tutaj mamy głośniki stereo, które grają bardzo głośno, one są naprawdę bardzo, bardzo głośne. Natomiast po przekroczeniu poziomu około 70% głośności ta jakość dźwięku troszeczkę spada. Natomiast oczywiście mamy aptX i tutaj też kolejna ciekawostka, żeby włączyć najwyższą jakość transmisji dźwięku, musimy wejść w opcje programistyczne. Nie rozumiem, dlaczego OnePlus to ukrywa i chowa takie smaczki przed zwykłymi użytkownikami, no ale może rozumiem, że jest to telefon nieadresowany do masowego konsumenta. Na końcu wypadałoby jeszcze powiedzieć o ładowaniu i baterii. 4000 mAh przekłada się na ponad 6 godzin użytkowania tego telefonu na ekranie. Cały dzień intensywnego użytkowania OnePlus Wam wytrzyma bez problemu, także za baterię ten telefon zbiera bardzo dobre noty. No i regeneracja tego telefonu, czyli ładowanie. Oczywiście mamy tutaj autorskie ładowanie OnePlusa, które w tej chwili nazywa się Warp Charge i Warp Charge naładuje nam ten telefon od 0 do 100% około godzinę. Jest to bardzo dobry wynik, szczególnie patrząc na to, że później przez cały dzień możecie użytkować ten telefon. Absolutna rewelacja, no i tą ładowarkę mamy w zestawie. Niestety ze względu na jej parametry jest ona dość sporych rozmiarów. Z dodatków, które warto wymienić, mamy tutaj oczywiście Dual SIM. W OnePlusie zastosowano także chłodzenie wodne, dzięki temu ciepło jest rozprowadzane równomiernie po obudowie. Warto też nadmienić o silniczku wibracyjnym, który w tej chwili jest zupełnie nowy. No i nareszcie te wibracje nie brzmią tak jak w telefonie za 100 zł. Wibracje przypominają raczej te z iPhone'a, natomiast nie są aż tak dobre. Dałbym im raczej drugie miejsce, natomiast sygnalizator jest bardzo przyjemny. No i mamy kilka możliwości zabawnie w OnePlusie przedstawionych do wybrania, jak na przykład telefon ma wibrować podczas przychodzącego połączenia. Sygnalizator haptyczny jest przyjemny, natomiast nadal uważam, że ten w iPhone'ie jest troszeczkę lepszy. Dyskusyjnym natomiast jest kwestia wodoodporności, ponieważ OnePlus na konferencji powiedział, że telefon jest wodoodporny, ale szkoda im było pieniędzy na certyfikat, więc certyfikacji nie ma. No i z tym zamaczaniem, no uważajcie, nie powinno się nic stać, no ale oficjalnego wsparcia nie ma, no i tego gwarancja także nie obejmie. Ostatnim smaczkiem jest Fnatic Mode, czyli tryb gier nawiązujący do popularnej drużyny sportowej, której OnePlus jest sponsorem. Podsumowując, to jest telefon bardzo zbliżony do ideału. Lubię OnePlusy, ponieważ za rozsądną cenę otrzymujemy absolutnie wszystko, czego moglibyśmy zapragnąć od smartfona w momencie jego premiery. Ogromne wrażenie robi świetny ekran, doskonałe podzespoły, prędkość działania, bateria, praktycznie wszystko poza aparatem. Tutaj do tego aparatu będę się doczepiał maksymalnie, natomiast jeśli szukacie Androida, który posłuży Wam dłużej niż rok, czy na przykład 2 lata, to spokojnie OnePlusowi można zaufać. Poprzednie jego wersje przez 3-4 chodziły bezproblemowo i zresztą nadal działają. Więc jeśli ktoś się zastanawia nad Androidem na lata i chce mieć naprawdę topowy smartfon, a nie przeszkadza mu ten brak jacka i troszeczkę gorszy aparat od flagowej konkurencji, no to OnePlus 7 Pro będzie doskonałym wyborem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tej recenzji. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Co sądzicie o nowych OnePlusach 7 Pro i 7? Ja chętnie włączę się w dyskusję, posłucham Waszych opinii, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!